Proszę Państwa, z ogromną radością witam wszystkich uczestników Dnia Sportu dla Osób Niepełnosprawnych. Po raz 13 spotykamy się w Kwilczu, żeby wspólnie się bawić i świętować. Witam serdecznie wszystkich uczestników. Mam nadzieję, że jeszcze dojadą, ale niestety uważam, że trzeba uszanować większość, więc rozpoczynamy, a ci, którzy się spóźnią, no to zajmą miejsca w trakcie imprezy. Proszę Państwa, z ogromną radością witam dzisiaj naszych gości. Jak Państwo zwróciliście uwagę, honorowy patronat nad dzisiejszym dniem objął pan senator Jan Filip Libicki. Serdecznie witamy, panie senatorze.
Drodzy uczestnicy, drodzy zawodnicy dzisiejszego wspaniałego dnia sportu w Kwilczu, panie wójcie, panie starosto, panie pośle, panie radny, państwo samorządowcy, bardzo się cieszę, jest dla mnie wielkim zaszczytem. Po pierwsze, że mogę tutaj być, ale przede wszystkim dlatego, że przypadł mi w udziale ten zaszczyt, że mogę dzisiaj patronować temu wspaniałemu wydarzeniu sportowemu dla osób niepełnosprawnych. Bardzo się z tego cieszę, jest to dla mnie wielki zaszczyt. Jest to dla mnie zaszczyt nie tylko jako dla parlamentarzysty, senatora z tego terenu, ale także jako dla przewodniczącego Parlamentarnego Zespołu do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Naprawdę miło jest patrzeć, jak z roku na rok uczestników przybywa i impreza ta wykracza swoim zasięgiem no już nie tylko poza gminę Kwilcz, ale i poza powiat międzychodzki i dalej. Więc to jest najlepszym dowodem, że z roku na rok to, że w tych zawodach wszyscy wy, zawodnicy, pokonujecie siebie i pokonujecie swoje słabości, jest czymś, co przyciąga kolejne osoby, które chcą was naśladować.
Czeka nas wielka niespodzianka.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Panie senatorze, panie wójcie, kochane dzieciaki. Cieszę się niezmiernie, że po raz kolejny się widzimy. Życzę dzisiaj takich sukcesów i wielkiej satysfakcji sportowej. Przywiozłem coś dla Was. Każde dziecko, które będzie uczestniczyć w jakiejkolwiek zabawie czy dyscyplinie, dostanie taki znacznik na rączkę, tak żebyście, jak będziecie gdzieś tam sobie spacerować czy jeździć, żebyście byli widoczni wieczorem. I nisko się chylę wszystkim wolontariuszom, naszym wspaniałym motocyklistom, którzy biorą też w tym udział nie po raz pierwszy. Wielki szacunek dla Was wszystkich i dziękuję bardzo, że mogę być dzisiaj z Wami.
To się nazywa dyscyplina. Rozumiem, że o otwarcie imprezy poproszę gospodarza, wójta gminy Kwilcz.
Człowiek jest wielki nie przez to, co ma, posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym może dzielić się z innymi. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałbym Was przywitać na kolejnych już obchodach sportu osób niepełnosprawnych w Kwilczu. Jest mi niezmiernie miło, widząc tak liczną grupę osób, która przyjęła nasze zaproszenie. I jest to powód do mobilizacji i do następnych działań w przyszłym roku. Szanowni Państwo, przed chwilą zacytowałem cytat Jana Pawła II. Myślę, że ten cytat bardzo oddaje charakter dzisiejszego spotkania, dlatego że po mojej prawej stronie, może to nie są wszyscy, ale duża grupa osób, którym leży na sercu los osób niepełnosprawnych i za to im bardzo serdecznie dziękuję. Ale drodzy Państwo, myślę, że nie byłoby tego dnia osób niepełnosprawnych, gdyby nie cały zespół pań z Ośrodka Pomocy Społecznej w Kwilczu, z panią kierownik Sierszulską i wszystkimi wolontariuszami. Myślę, że im należą się naprawdę gorące brawa. Drodzy uczestnicy, myślę, że dzisiejszy dzień spędzicie w miłej atmosferze, w duchu takiej sportowej złości, bo konkurencji jest dużo. Myślę, że wywieziecie z tego dzisiejszego dnia miłe wspomnienia i za rok, jak pani kierownik <laughs> zorganizuje następno, będziecie z ochotą wracać. Ale żeby już nie przedłużać, drodzy Państwo, wypada mi tylko otworzyć, dlatego Dzień Sportu Osób Niepełnosprawnych w Kwilczu pod patronatem senatora Libickiego uważam za otwarty.
Dziękujemy bardzo. Czas na pierwszą konkurencję, tak? Oczywiście dla gości.
Witam serdecznie i zapraszam wszystkie panie, aby ustawiły się tutaj za białą linię w jednym rzędzie i wszystkich panów tutaj za czarną linią też w jednym rzędzie. Zapraszam serdecznie.
Tutaj panowie, jeden rząd w tą stronę, do kołka, tak, pachołka. Zapraszamy. Dzisiaj będzie konkurencja zręcznościowa. Nie będzie kto szybciej wykona zadanie, tylko kto będzie miał więcej kółeczek na paliku. Każdy uczestnik dostanie jedno kółeczko, tak? I będzie miał za zadanie trafić tym kółeczkiem na palik. Jeszcze cztery panie. Nie, jeszcze nie. Pani Halinka zaprezentuje, jak ma wyglądać. Proszę bardzo. Bardzo ładnie. I o to chodzi. Brawo. I teraz... <laughs> No, nie każdy ma takie długie ręce, także...
To tak się nie liczy, to trochę dalej.
Dla posła Łotyńskiego będzie dalsza odległość. Dobrze, panowie, uwaga, panie, zaczynamy. Start! No proszę, panie mają kółeczka 2, panowie jeszcze 0. Zapraszamy. Jest, brawo, brawo, dopingujemy, brawo. Tak, panie celnie, panowie nadal 0. Może zmieni to? O, brawo, zmienił to pan Grzegorz, tak. Brawo, jest drugi u panów. Proszę, panowie nadrabiają, jest dobrze. <laughs> Panie, nie dajcie się. <laughs> Brawo. Jest, tak, bardzo ładnie. Brawo, brawo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze rzucamy, jeszcze. Panie nawet szybciej się uwinęły, ale to nic, policzymy. Policzymy, kto więcej. Jest, brawo. Jeszcze panowie kończą. Jest, tak. Udało się. <laughs> Oj, uciekło. Wbrew pozorom nie jest to takie łatwe. No właśnie, nie jest to takie łatwe. Nie udało się niestety, ale nic nie szkodzi. Liczymy. Bardzo proszę, Mateusz, policz tylko celne. U panów mamy 14, u pań 11. Brawo dla wszystkich. Zwyciężyli panowie. Dziękuję serdecznie.
Teraz zapraszam Państwa na miłą niespodziankę, na koncert zespołu.
Kochani, ja chciałem naprawdę pani dyrektorze nas drugi nas gości, całego serca, że jeszcze to nie będzie ostatni i naprawdę i kochani, pewny sobie, nie? Całego serca.
Od kilku dni przypominam sobie oczy tej starej kobiety, która tak prosto śpiewała o tym, czego ja boję się, że szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu bez M. Szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu bez M. Od kilku dni przypominam sobie oczy tej starej kobiety, która tak prosto śpiewała o tym, czego ja boję się, że szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu bez M. Szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu bez M. Szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda, szkoda, szkoda czasu bez M.
Każdy miał to samo, każdy miał to samo, każdy miał to samo. Nikomu nie był potrzebny. Każdy miał to samo, każdy miał to samo, każdy miał to samo. Nikomu nie był potrzebny. Zbliża mnie do ciebie to, co cię oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co cię oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co cię oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co cię oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co cię oddala. Zbliża mnie do ciebie to, co oddala.
I dalej, młody, śpiewamy!
Zaśpiewacie z nami? No to już, niezależnie od stanowiska, jakie zajmujecie, śpiewamy. Miał to samo.
Głośniej, panie widzieć!
Gdyby każdy miał
To samo! Głośniej!
Nikt nikomu nie byłby potrzebny. Jeszcze raz. Gdyby każdy miał to samo.
Głośniej!
Każdy miał to samo. Każdy miał to samo. Dalej, dalej, wipy. Nikomu.
No dalej, młodzież!
Heja!
Każdy miał to samo! Każdy miał to samo! Każdy miał to samo! Nikt nikomu nie był potrzebny. Każdy miał to samo! Każdy miał to samo! Każdy miał to samo! Nikt nikomu nie był potrzebny.
Jak się to udało?
I na koniec zagramy nie nasz kawałek. Mam nadzieję, że go przynajmniej niektórzy.
Oje! Ruszamy się!
Mur ostatni mur między nami. Mur ostatni mur między nami. Nie mówimy ani słowa, bo tego się nie da powiedzieć słowami. Nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic.
Ruszamy się!
Mur ostatni mur między nami. Mur ostatni mur między nami. Nie mówimy ani słowa, bo tego się nie da powiedzieć słowami. Nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic, nie dzieli nas nic.
Ruszamy się!
Runął ostatni mur między nami. Runął ostatni mur między nami. Nie mówimy ani słowa, bo tego się nie da powiedzieć słowami. Razem! Nie dzieli nas nic! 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 Raz, dwa, trzy, cztery! Dzięki.
Proszę teraz mieszkańców, uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy z Międzychodu o wręczenie skromnych upominków. A ja ze swojej strony chciałam serdecznie Wam podziękować. Pięknie podziękować, jak zwykle, za wspaniały występ. Jesteście mocni. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Może poproszę Państwa, żeby się podchodzili do nie bardzo będę tam podjechał. Bardzo proszę, tak? Bo tak.
Oj, kochani, na zewnątrz tacy motocykliści czekają na was, więc jeśli ktoś ma ochotę się przejechać motocyklem, to serdecznie zapraszamy na zewnątrz.
Tak, zobaczcie.
Tam panowie już maszynę uruchomili i można się przejechać.
Dotknij, dotknij palcem. Co ona robi? Tak klei się. Tu jest żelatyna. I zobacz. Bierzemy teraz tą folię, przykładamy do tego i patrz. Takim ruchem szybkim wyciskamy powietrze, tak? Wyciskamy powietrze, żeby to się ładnie odbiło i zaraz zobaczycie, jak to wam wymyje. O, to zrywamy. Teraz tą nakładkę zabezpieczającą przytwierdzamy. Znowu wyciskamy powietrze. O, tu jest jeszcze kawałeczek.
I zobaczcie, pod światło można pięknie, albo pod światło, albo pod biały sobie skontrastujemy, zobaczcie. I wtedy go bardzo dobrze widać.
No teraz dla ciebie zobaczymy. O jasne, kolego! Puszka dla ciebie. Super! A odsuniemy się jeszcze troszeczkę, co? Pięknie. Wow, super! Dla ciebie proszę. Dobra, słuchajcie! Do góry, kilka. Jeden. Dobra.